Cześć, siemaneczko, witam wszystkich, ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics i dzisiaj miałem nie nagrywać filmu, ale nagram, ponieważ przyjechało fajne auto, Volkswagen Passat B8 z najmocniejszym 2.0 TDI seryjnie produkowanym i montowanym w tej budzie z silnikiem biturbo, gdzie mamy 240 koni w serii i aż 500 Nm w serii. Mamy napęd 4x4, mamy rewelacyjną skrzynię 7-biegową. I co tu jeszcze mamy? No i mamy zajebiste osiągi generalnie już nawet w serii. Ale kto jest w temacie, ten wie, że po modyfikacji tutaj mamy przyrosty nie 10 ani 20 koni, tylko może tu wejść nawet 40 do 50 koni na plus. I moment, w zależności kto jak chce, generalnie ja tutaj staram się nie przekraczać 600 Nm. Myślę, że ustawimy jakieś 580-570 Newta. Co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, że jest to auto naszego klienta, w sumie nowego klienta Adama, który zauważył nasze ogłoszenie na Facebooku i po prostu umówił się na termin i przyjechał do nas na zwiększenie mocy. Poza tym z tego, co nam mówił, patrzył na nasze filmiki na YouTubie i myślę, że też go to trochę zachęciło. Także spoko, pozdrawiamy. I co? I generalnie moc seryjną mamy już tutaj zmierzoną. Mamy też dzisiaj bardzo ciepło, ponieważ jest czerwiec i mamy 30 stopni około na plusie temperaturę otoczenia. Natomiast moc seryjna, jaka nam wyszła tutaj na piecu, to jest 232 konie i 503 Nm. Czyli mamy idealnie taki moment, jak ten silnik powinien generować w serii. Mocowo mamy troszkę słabiej, ale to jest generalnie jak na ten silnik żaden ubytek. Także jest też całkiem spoko. Z ciekawostek jeszcze, ten silnik w serii generuje 2,6, około 2,6 bara bez ciśnienia atmosferycznego. Tyle dmucha turbo tutaj sobie w serii, czyli z atmosferycznym mamy 3,6 bara. Sobie logujemy na sofcie seryjnym. Także jest to już dość duże doładowanie i generalnie jest, moim zdaniem ten silnik, jeśli chodzi o 2.0 TDI, jest to majstersztyk Volkswagena, ponieważ Dzięki układowi, głównie dzięki układowi biturbo, mamy tutaj przy tak dużych mocach dość niskie temperatury EGT. W porównaniu na przykład do 2.0 TDI 150 koni to mamy podobne EGT, a mocy mamy praktycznie raz tyle. Znaczy mówię, myślę tutaj o 2.0 TDI 150 koni już po modyfikacji, także no mamy o na pewno 50-70% mocy więcej. Także jest całkiem spoko. Klient już pojechał, B8 jest generalnie już wystrojona. Ja mam mały katar, bo mam alergię generalnie, także pozdrawiam wszystkich alergików i ludzi, którzy muszą męczyć się z tym, nie wiem, schorzeniem, chorobą, nie wiem jak to nazwać. I generalnie, tak jak powiedziałem wcześniej, B8 jest już wystrojona i mamy osiągnięty bardzo fajny wynik. Jeśli chodzi o czasy przyspieszeń, to seria miała 8 sekundy, 40-140 to już jest też no, zajebisty czas, jak na seryjnego dwulitrowego diesla TDI. Po modyfikacji mamy też już zmierzony czas i mamy 7 sekund, także mamy około 1,8 sekundy lepiej. 7 sekund, 40-140 to jest czas na poziomie Golfa 2.0 GTI po modyfikacji, także też fajnie. Jeśli chodzi o moce, jakie wyszły, to teraz Wam pokażę się tutaj wykres. Mamy 232 konie serii były i 503 Nm, natomiast po modyfikacji mamy 293 konie i 573 Nm. Także mamy o 70 N więcej i mocowo mamy 60 koni więcej. Także w silnikach biturbo generalnie jak sobie tam poprzeglądacie wykresy, mówię teraz o silnikach biturbo dieslowskich, w tych małych pojemnościach, dużych zresztą też, zazwyczaj jest tak, że Mamy dość duże skoki mocy ze względu na to, że właśnie tam, gdzie silnik kończy budować moc, to jest właśnie ten zakres od 3000 do 5000 obrotów silnika i w tym zakresie już na pełnej wydajności pracuje duża sprężarka. Mamy dużo powietrza i możemy sobie pozwolić na duże, dość, no w sumie bardzo duże dawki paliwa w stosunku do silników na przykład single turbo, nie? Na jednej turbinie. Dlatego też mamy tak duże przyrosty mocowe jeszcze na w miarę optymalnym EGT. A za chwilę filmy z przyspieszeń i może coś tam jeszcze wrzucimy. Ja Was serdecznie jak zwykle pozdrawiam, zachęcam do lajkowania tego filmu i innych naszych filmów, do subskrybowania tego kanału oraz klikania sobie w dzwoneczek, żeby wiedzieć o kolejnych nowych filmach, jakie wpadają od Gorilla Electronics. Trzymajcie się cieplutko, hej!